Nowenna o przemianę i nawrócenie współmałżonka autorstwa pani Gabrieli Pindur. Księgarnia Świętego Jacka. Prowadzenie Wspólnota Trudnych Małżeństw Sychar.
Dzień trzeci. Panie Jezu, który przemieniłeś się na górze Tabor, przychodzę do Ciebie i proszę. Przemień to wszystko, co w moim mężu potrzebuje uzdrowienia i przemiany. Przemień każdy mrok w Twoje światło. Przemień każdą gorycz w Twoją boską słodycz. Przemień każde zło w dobro. Przemień każdy grzech w cnotę. Przemień każdy smutek w prawdziwą radość. Przemień każdy lęk w odwagę. Przemień każdą rozpacz w nadzieję. Uzdrów wszystko, co w nim i wokół niego jest chore, i uczyń go na wzór Twojego boskiego serca. Amen. Panie Jezu, proszę Cię w tej nowennie o przemianę i nawrócenie mojego męża. Uczciwość małżeńską. Uświęć ich w prawdzie, słowo Twoje jest prawdą. Jak Ty mnie posłałeś na świat, tak i ja ich na świat posłałem. A za nich ja poświęciłem w ofierze samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie. Nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno, by świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś i także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy. Ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał i że Ty ich umiłowałeś, tak jak mnie umiłowałeś. Uczciwość to życie w prawdzie, bez kłamstwa i obłudy. Ty, Panie, jesteś prawdą, Ty jesteś Słowem Bożym, które jest prawdą. Szatan natomiast jest ojcem kłamstwa. Proszę Cię, uświęć mnie w prawdzie, abym nigdy nie odpowiadała kłamstwem na kłamstwo, obłudą na obłudę, złem na zło. Bo tylko żyjąc uczciwie i w prawdzie, mogę być czytelnym świadkiem Twojej prawdy, aby inni patrząc na mnie mogli uwierzyć w Ciebie i przyjąć Twoją prawdę.
Uczyń mnie świadkiem Twojej prawdy, abym swoim świadectwem życia dopomogła mojemu mężowi przemienić swoje życie. Pomóż mi postępować uczciwie. Pomóż mi nigdy nie odpłacać złem za zło. Ty sam nam pokazałeś, że zło można tylko dobrem zwyciężyć. Naucz mnie tego, Panie, i wesprzyj moje słabe siły. Amen. Jezu, który przemieniłeś się na górze Tabor, przemień to wszystko, co we mnie, w moim mężu i w naszym małżeńskim życiu potrzebuje przemiany i uzdrowienia. Przemień każde zło w dobro. Jezu, który wisząc na krzyżu, przemieniłeś serce łotra i sprawiłeś, że zapłakał on nad swoimi grzechami i pojednał się z Bogiem, przemień każde zło w dobro. Jezu, które przemieniłeś serce grzesznej Marii Magdaleny i sprawiłeś, że stała się wierną służebnicą Twoją, przemień każde zło w dobro. Jezu, który przemieniłeś serce celnika Mateusza i sprawiłeś, że porzuciwszy dotychczasowe życie, poświęcił się głoszeniu Twojej Ewangelii, przemień każde zło w dobro. Jezu, który przemieniłeś pogrążone w smutku i żałobie serce matki zmarłego młodzieńca z Nain, kiedy wskrzesiłeś jej jedynego syna i przywróciłeś jej radość życia, przemień każde zło w dobro. Jezu, który przemieniłeś życie ludzi niewidomych, przywracając im wzrok i pozwalając im ujrzeć światło, którego dotąd nie widzieli, przemień każde zło w dobro. Jezu, który przemieniłeś serce ludzi opętanych przez złego ducha i obdarzyłeś ich swoim boskim pokojem, przemień każde zło w dobro. Jezu, który przemieniłeś owładnięte strachem serca apostołów, zsyłając im Ducha Świętego i napełniając ich odwagą, którą żadne zło nie było w stanie skruszyć, przemień każde zło w dobro. Jezu, który przemieniając chleb i wino w swoje ciało i swoją krew, pozostawiłeś nam siebie, stając się naszym pokarmem, przemień każde zło w dobro. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wszechmogący wieczny Boże, na górze Tabor Twój Syn jednorodzony, w którym masz upodobanie, odsłonił przed oczami apostołów swój boski blask i objawił się im jako Syn Boży, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego. Dozwól, prosimy, abyśmy wpatrując się w przemienionego Jezusa i otwierając się na Niego, doświadczyli w naszym życiu przemiany i duchowego uzdrowienia. Spraw, abyśmy umieli patrzeć na wszystko, co nas w życiu spotyka, oczami wiary i żyli nadzieją na lepszą przyszłość w życiu wiecznym. Niech nasze doczesne życie przybliża nas do tego dnia, w którym wszystko zostanie przemienione i powróci do swojej pierwotnej doskonałości. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Litania do Przemienienia Pańskiego. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Jezu, który będąc Bogiem, z miłości ku nam stałeś się człowiekiem, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś się na górze Tabor, by umocnić wiarę w Twoje bóstwo, zmiłuj się nad nami. Jezu, który w czasie ostatniej wieczerzy przemieniłeś chleb i wino w swoje przenajświętsze ciało i krew, zmiłuj się nad nami. Jezu, który w czasie swojej męki modliłeś się za swoich nieprzyjaciół, zmiłuj się nad nami. Jezu, który dla naszego odkupienia byłeś w czasie męki ranami i sinościami oszpecony, zmiłuj się nad nami.
Jezu, uwielbiony po chwalebnym zmartwychwstaniu, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś smutek Najświętszej Maryi, Matki Twojej i świętego Józefa, gdy Cię znaleźli w świątyni, w radość, zmiłuj się nad nami. Jezu, który na prośbę Matki swojej przemieniłeś wodę w wino w Kanie Galilejskiej, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś smutek Ojca w radość, gdy uzdrowiłeś Jego Syna, zmiłuj się nad nami. Jezu, który w Nain zmarłego Syna uradowanej Matce wskrzeszonego oddałeś, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przywracałeś słuch głuchym, wzrok ociemniałym, siłę słabym, zdrowie chorym, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przez swą miłość raczyłeś nawrócić serce Marii Magdaleny, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś smutek dziesięciu trędowatych w radość, gdy oczyściłeś ich z trądu, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś trwogę apostołów w spokój, gdy uciszyłeś słowem burzę na jeziorze, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś Zacheusza, celnika, w apostoła czynnej miłości bliźniego, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś smutek Marii i Marty w radość, gdy wskrzesiłeś ich brata Łazarza, zmiłuj się nad nami. Jezu, który jednym spojrzeniem nawróciłeś zapierającego się Ciebie Piotra apostoła, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś smutek Najświętszej Maryi i apostołów w radość, gdy chwalebnie zmartwychwstałeś, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś smutek Marii Magdaleny i innych pobożnych niewiast, gdy ukazałeś im się po swoim zmartwychwstaniu, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś smutek apostołów w radość, gdy obiecałeś im zesłać Ducha Świętego i być z nami aż do końca świata, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś bojaźń apostołów w odwagę i męstwo, zmiłuj się nad nami. Jezu, który przemieniłeś Twojego wielkiego prześladowcę Ciebie, Szawła, w najgorliwszego i świętego Pawła Apostoła, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Panie. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Panie.
Od sprzeciwiania się uznanej prawdzie chrześcijańskiej zachowaj nas, Panie. Od zatwardziałości serca zachowaj nas, Panie. Od gniewu, nienawiści i wszelkiej złej woli zachowaj nas, Panie. Od zła wszelkiego zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Przez tajemnicę świętego wcielenia Twego Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Przez przemienienie Twoje na górze Tabor Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Przez ustanowienie przez Najświętszego Sakramentu ołtarza Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Przez okrutne męki i śmierć Twoją na krzyżu Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Przez chwalebne zmartwychwstanie Twoje Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Przez przyczynę Najświętszej Matki Twojej Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas w wierze świętej zawsze utwierdzić i zachować raczył. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy wszędzie głosili Twoje miłosierdzie. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy zawsze zgadzali się z Twoją świętą wolą. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy naśladowali Ciebie w cierpliwości i miłości. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy mogli odpokutować za grzechy w Twoim życiu. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam dopomógł dźwigać krzyże nasze. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam uczynił jarzmo słodkim, a ciężar lekkim. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam dopomógł w pracach i trudach codziennego życia. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam dopomógł wytrwać w dobrym aż do końca. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy pomagali ludziom poznawać i miłować Boga prawdziwego. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. O Jezu, przez cudowne przemienienie Twoje zmiłuj się nad nami. Módlmy się.
Boże, który w chwalebnym przemienieniu Syna Twego jednorodzonego potwierdziłeś tajemnicę wiary świadectwem Ojców Starego Przymierza i wybranych apostołów, a głosem wychodzącym z obłoku objawiłeś swoje w nim upodobanie. Pozwól nam być współuczestnikami i współdziedzicami Jego chwały przez Pana naszego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą i z Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.
W kolejnym dniu nowenny o przemianę i nawrócenie współmałżonka udzielam Wam błogosławieństwa mocą Chrystusowego kapłaństwa w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.